Polskie Radio Białystok.
Robimy szarlotkę bezglutenową. Po wsypaniu już wszystkich mąk, czyli mąki kukurydzianej, ziemniaczanej i tutaj cukru jeszcze troszeczkę dosypujemy. Dodajemy 1/3 kostki smalcu, całą kosteczkę masła, tylko naprawdę masła takiego 82, prawda? Dobrze. Do tego ubijamy jajeczka, a jajeczka nasze są swojskie, od naszych kurek, szczęśliwych kurek, tak? Oddzielamy białko od żółtka. Żółteczka wrzucamy tutaj do ciasta.
A w jakich proporcjach była mąka? Ile kukurydzianej, ile?
Trzy szklanki były mąki kukurydzianej, 3/4, no tak troszeczkę więcej niż pół szklanki mąki ziemniaczanej, pół szklanki cukru. Oj, i się nam brzydko jajko ubiło. No to bywa, bywa. Wiecie co? Chyba wymienimy to jajko za chwilę. Dobrze, bo już tam
Białek nie wyrzucamy, nie przeznaczamy do innej potrawy, bo i tak znajdą się w szarlotce.
nie, nie, nie. Tak, jajeczka nam się tutaj przydadzą. Robię z 8 jajek ze względu na to, żeby tej pianki troszkę później, jak ubijemy tą pianę, żeby tej piany jednak w tym cieście ona była odczuwalna. Jeżeli nie daj Boże zabraknie wam tych, przepraszam, jeszcze muszę iść po jedno jajeczko. Tutaj, a nie, jeszcze będzie ok. Tutaj wrzucimy jajeczko, przepraszam, użyjemy go, już nie będziemy kombinować. Hop. Dobrze. Te wszystkie składniki musimy wymieszać. Mieszamy najlepiej rączkami, ze względu na to, że żaden mikser nam tak nie wymiksuje tego naszego ciasta, które sami z miłością, które wkładamy w to ciasto, wymieszamy. Mieszamy, musimy te tłuszcze rozmieszać.
A jak pani przygotowała jabłka?
Jabłuszka przygotowałam tak, kroimy, obieramy jabłka, 2 kg jabłek kroimy w kosteczkę, wrzucamy na taką patelnię bądź garnek taki szeroki, dolewamy troszeczkę wody, posypujemy cukrem i dusimy około 30-40 minut. Dusimy te jabłuszka do miękkiego. Jeżeli ktoś ma ochotę, może też dorzucić do tego cynamonu. To już jest, ja mówię, kwestia gustu. Robię teraz taką szarlotkę neutralną, która powinna wszystkim smakować. Mieszamy ciasto, mieszamy. Zrobione ciasto dzielimy na dwie części. Jedną część, taką tą większą, 3/4 części ciasta, będziemy wykładać na formę, na blaszkę bądź naczynie, które już tam Państwo sobie przygotujecie do pieczenia. A 1/4 tej części, tą drugą część ciasta wkładamy do lodówki bądź do zamrażarki. I spód ciasta zapiekamy w piekarniku. Zapiekamy około 20 minut w temperaturze W temperaturze 180 stopni. Także po 20 minutach dokładamy jabłuszka, później chwileczkę je wkładamy do piekarnika, wyjmujemy, polewamy to ubitą już pianą, wcześniej ubitą pianą. Żeby piana nam nie opadła, wsuwamy na chwileczkę ją do piekarnika na dosłownie minutkę. Znowu wyjmujemy, posypujemy tą kruchym ciastem na górze i musimy to dopiec, bo ogólnie całe ciasto pieczemy godzinę. Godzinę w piekarniku. Dobra, słuchajcie, zaraz spróbujemy już się tu wyłożyć.
Papieru nie będzie pani dodatkowo tłuszczem smarować.
Nie, nie smarujemy, nie smarujemy.
Zwłaszcza, że sporo tłuszczu jest w samym kruchym cieście.
Tak. Także tutaj same kruche ciasto, jak widać, jest fajnie kruche już. Jak, przepraszam, tutaj zaraz Państwu o tu pokażę. Ciasto kruche musi być kruche, tak? Więc te ciasto wkładamy, kruszymy, tak że tak powiem. Kruszymy po prostu w blaszce. Nie staramy się zbytnio tutaj dokładnie, po prostu tylko zakrywamy dolną część blaszki bądź naczynia, w którym robimy ciasto. I taką część już, o, tak, jeszcze tutaj troszeczkę posypiemy. Tą część za chwilę włożymy do piekarnika. No, opa! Natomiast tą część zagniatam w takiej formie i wkładam do lodówki. A to wkładamy do piekarnika. Włożymy do piekarnika na chwileczkę i będziemy kontynuować za 20 minut kolejne etapy tego ciasta.
Polskie Radio Białystok.